Cześć kochani, z tej strony Maciek i witam Was na moim kanale, który nazywa się Nowa Era Lego. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, jestem w swoim samochodzie i właśnie wróciłem z pewnego sklepu, który odkryłem całkiem niedawno. Um, dzisiejszy film to po prostu przegląd tego, co sklep, o którym mowa, ma w swojej ofercie. Um, poczyniłem mały zakup, kupiłem sobie jeden zestaw, ale on dopiero będzie w haulu, a także nie pokażę wam, go wam na razie. E, za to zapraszam Was e, gorąco na filmik z tego, jak wygląda sklep, co miałem w ofercie, e, jak to wszystko wygląda. Naprawdę ja jestem bardzo zadowolony i e, szkoda, że dopiero teraz go odkryłem, bo e, na chwilę obecną jest to jedyny sklep, e, który nazywa się Galileo. Mm, posiada w głównej mierze klocki Lego, również e, Playmobil oraz inne zabawki, ale ma bardzo duży asortyment klocków. No i cóż, zapraszam Was na pierwszą część tego filmu, ponieważ nagrałem dość sporo materiału, więc podzielimy sobie to na dwie części. I cóż, zapraszam Was na jazdę. Do zobaczenia wkrótce. Widzimy się po intro już w sklepie i zobaczycie materiał z moim komentarzem. Także gorąco zapraszam. Do zobaczenia. Jak widzicie, jesteśmy już w sklepie, a oto praktycznie cała ściana zestawów Lego, cała główna ściana, jedna ze ścian jest tutaj zalegowana, e, tak możemy to nazwać. Zaraz sobie zobaczymy to wszystko z bliska. Taki krótki przegląd, e, szybki przegląd tego, co się znajduje tutaj. Mamy City, mamy Ninjago, e, wcześniej tam mieliśmy Duplo Friends. E, no i przejdziemy sobie po prostu do tego, co tu się znajduje. Tutaj mamy sekcję z Mario, Super Mario. I tak naprawdę tych zestawów jest tutaj dość sporo, jeżeli chodzi o, o tą kolekcję. Wydaje mi się, że są wszystkie startowe plus um, wszystkie te dodatkowe. E, odwracamy się i mamy tutaj sekcję Speed Champions, czyli mamy ośmiostudowe pojazdy, a także coś, co będzie wkrótce wycofane już, czyli ten Dodge, ten Speed Champions z Dodge'em, który sam rozważam, rozważam zakup tego zestawu, ponieważ bardzo mi się podoba.
Um, co tutaj jeszcze? Ferrari ośmiostudowe, tutaj ten McLaren sześciostudowy. Mm, z tej strony mamy tego więcej, mamy Corvette i tutaj Lambo. E, też ten podwójny zestaw się znajduje w sklepie. E, przechodzimy dalej. Mamy Hidden Side, ale zanim do tego dojdziemy, Lego Movie Maker. E, dość ciekawy zestaw, aczkolwiek nie jestem fanem Lego Movie, nie wiem, nie oglądałem żadnego. Mamy też zestaw z Overwatcha, przeceniony jak widzicie. E, jeden jedyny, który znalazłem w sklepie. Mm, więc jeśli jesteście w pobliżu, chcielibyście ten zestaw, to wpadajcie tam po lockdownie oczywiście. E, Hidden Side, cmentarzysko. Mm, i tutaj również inne zestawy, które się znajdują w sklepie. Jest ich całkiem sporo. Wydaje mi się, że Hidden Side wychodzi jakby z gry, bo ponieważ nie ma już go na Lego Store, albo mi się wydaje, jeżeli jest inaczej, to mnie poprawcie. Tutaj mamy sekcję e, taką bardziej dziecięcą. Mamy te nowe minionki, które wyszły niedawno. Mamy też trolle, które, mm, które widzę rzadko w sklepach, w marketach. I jedyny BrickHeadz, jaki znalazłem w całym sklepie, czyli e, Piękna i Bestia. I tutaj mamy bestię. Mnóstwo dotsów, akcesoriów, e, więc jeżeli potrzebujesz groszków, to tutaj to wszystko jest e, dostępne. Ja sam nie wiem, czy kiedyś sobie kupię ze względu na zawartość i te wszystkie tile i te groszki, które się znajdują, ale po prostu wybór jest no, bardzo, bardzo szeroki, o, może tak powiem. Lecimy dalej. Tutaj taka sekcja mała technikowa. Hmm, mamy te małe zestawy technika, Monster Trucki. Znalazł się też zestaw z Justice League, Bitwa o Atlantydę. Też jeden jedyny, jaki tutaj widziałem. Małe Minecrafty. Minecraftów mamy więcej, do tego dojdziemy później. No i tam niżej książki Harry'ego Pottera, wszystkie cztery. Cena katalogowa, z tego co się orientuję chyba. Co więcej, tutaj mamy taką mniejszą sekcję z mniejszymi zestawami Ninjago, ale to z Ninjago nie jest wszystko. A więc tutaj te takie małe zestawy. I tutaj jest też całkiem niezły wybór, jeżeli o to chodzi. <clears throat> Mamy też baseplate'y, duży szary baseplate, sześćdziesiąt złotych. Mamy też niebieski, mamy też zielony oraz biały. Nawet znalazł się baseplate do Duplo, nawet nie wiedziałem, że takie się, e, takie są i można takie kupić. A co dalej? Mamy sporo akcesoriów, naprawdę sporo akcesoriów. Zobaczcie, mm, gablotki do e, naszych minifigurek.
Lunchboxy, mm, znajdują się też pudełeczka, mamy też ramki do zdjęć, więcej tych gablotek, których, które notorycznie są wyprzedane na Lego Store. Jeżeli zaglądacie tam i szukacie, to one tutaj są. Lunch sety, małe pudełka, tego jest naprawdę sporo, wybór jest dobry, tutaj są przecenione te rzeczy. I teraz polecimy sobie w tą główną ścianę po, po, od prawej do lewej, czyli od tych najmłodszych użytkowników Lego, Lego Duplo, spory wybór, mamy tutaj Marvela, z tego co widziałem też um, Syrenka, mamy też Friendsów tutaj, Toy Story zestawy po lewej stronie, jeżeli dobrze możecie zobaczyć. Mamy też Raję z tego nowego mm, filmu Disneya. E, dość duży, a nawet bardzo duży zakres, jeżeli chodzi o Lego Friends. Duże zestawy, jest tego sporo, więc dzieciaki mają w czym wybierać i przebierać. A tutaj zaraz mamy Kreatora trzy w jednym. Zestaw, który <laughs> ja osobiście bym sobie dokupił, a właściwie dwa zestawy, nie ma ich tutaj, ale mamy statek piratów, mamy kampera i tutaj się zaczyna już City, mamy statek badawczy oceanów, mamy pociągi towarowy i mm, pasażerski, mnóstwo jest zestawów City, jest czym wybierać naprawdę szeroko. Tutaj klasiki jeszcze na dole, także jest tego naprawdę ogrom. Nowe zestawy, starsze zestawy, nowe, które wyszły teraz w tym roku. Wszystko tutaj się znajduje. Straż pożarna, co tylko chcecie, to tutaj będzie. Są też te mniejsze zestawy, jest wyścigówka, mamy traktor, to też może być zestaw, który może ludzi zaciekawić, ponieważ farma jest to jakby tematem dość popularnym. No i poszliśmy sobie na drugą stronę, mamy tutaj Jurassic World. Jest sporo też tych zestawów, może nie sporo, ale jest kilka. Lego mówi duży zestaw, nie znam tego zestawu, nie wiem co to jest. Najwięcej Jurassic World, także możecie sobie sprawdzić, co tutaj jest. Duża sekcja Marvela. Mamy tutaj duże zestawy, mniejsze zestawy, średnie zestawy, co tylko dusza zapragnie. A mamy wieżę Avengersów, również D C, Batman, no i tutaj modular oraz park rozrywki, nowa właśnie, nowy zestaw ze Spidermana, atak na e, jaskinię Spidermana. A co więcej tutaj jest? E, Naprawdę bardzo, bardzo dużo ciekawych zestawów. Harry Potter, też spory wybór. Mm, mamy duże zestawy na górze, te średniaki poniżej. E, widzicie na załączonym obrazku, co tutaj się po prostu znajduje. No i sekcja Ninjago, która mnie osobiście jakoś tam nie, nie jara i nie mam parcia, chociaż niektóre zestawy są fajne, i... ale jest tego dużo. No, co osobiście ja bym rozważał, jeżeli chodzi o, chodzi o Ninjago, no to zdecydowanie ten nowy zestaw, um, który wyszedł na początku marca, czyli właśnie ten, który teraz widzicie. Fajne elementy i fajne figurki. E, Keepers Village, nie pamiętam polskiej nazwy, to na pewno będzie w moim rozważaniu. Tutaj jest za dwieście dziewiętnaście złotych, nie pamiętam jaka była cena katalogowa, ale tyle kosztuje akurat w tym sklepie. Mamy perłę przeznaczenia. Notabene tutaj jest droższa niż tą, którą widziałem w Toys R Us. Katamarany tutaj chyba były, to też ta nowa seria Ninjago. Więcej City. City jest naprawdę ogromny wybór tych zestawów. Z każdej sekcji jest bardzo dużo motorówki. Mamy też nowe ulice. Mamy też ten National Geographic, mały zestaw, ten batyskaf. Mamy lotnisko. Tutaj mamy ten większy batyskaf z żabnicą. Bardzo fajny zestaw. Zastanawiam się, czy go sobie nie kupić, aczkolwiek też sam City jakoś, no nie. Nie wiem, czy jestem po drodze, ale pomyślimy, zobaczymy. Co dalej? No tutaj wracamy już do tej sekcji kreatora. Friendsy, Disney Duplo. Tego jest naprawdę tutaj dużo. Jeszcze taki rzut na to, co nasi najmłodsi, nasze najmłodsze pociechy mogą dostać tutaj w sklepie, a tu już dla e, starszego użytkownika, czyli moja ulubiona półka, która tutaj w tym sklepie się znajdowała. Mamy techniki, czyli mamy Bugatti, Veyrona, Lambo, Sian, mamy to Ferrari, Old Trafford, Stranger Things, mamy Saturna piątkę, Batmobila z osiemdziesiątego dziewiątego, A-Winga, U C S, um, Star Destroyer, niżej mamy Millennium Falcon, mamy tego nowego Imperial Shuttle, A T A T, którego dostaniemy również jako U C S w tym roku prawdopodobnie, X-Wing, która jest, tutaj są te mniejsze zestawy. Jeżeli chodzi o Star Wars, też ciekawie jest um, Boba Fett, jest Stormtrooper i Iron Man, jeżeli chodzi o mm, te głowy. Więcej Star Warsów, e, pięćset jeden, pojedynek na planecie Mustafar, który znalazł się już e, na moim kanale, kreatory, eksperty, e, Lego Arts, mamy ten Windmill, Mamy Mustanga, londyński autobus. Jest też Lego Ideas, ta butelka, Rafandynka. Więcej techników, więcej Lego Art, Architecture. Techników jest całkiem sporo, od tych dużych zestawów do średnich. Naprawdę szeroki wybór, jeśli chodzi o ten sklep i <clears throat> jeżeli będziecie mieli okazję, to gorąco polecam, żebyście tutaj wpadli. Co sklep również nam daje? Daje nam możliwość zakupienia zestawów bez figurek, które są już złożone um, lub jakichś tam pojedynczych elementów. E, widzicie na przykład tam w tle jest, e, tutaj właśnie pokazuję, mm, zbrojownia Ironmana bez figurek i bez zbroi. Mm, jeżeli ktoś by chciał same elementy, to może tutaj je sobie po prostu kupić. E, co więcej, no jest tutaj Minecraft, również bez figurek. Tak bez figurek to trochę biednie wygląda, ale można to kupić. Lecimy dalej. Mamy tutaj więcej akcesoriów. Jeżeli chodzi o akcesoria, naprawdę też em, bardzo fajnie wyposażony sklep. Mamy tutaj te wieszaki, mamy em, L E D, LEDowe światełka, bryloczki, Star Warsy, Friends, Ninjago, co tylko chcecie, to tutaj jest. Mamy kubki lodu, więcej Star Warsów, a małe pudełeczka z główek do przechowywania różnych rzeczy. Mamy również przybory dla najmłodszych do pisania, rysowania, malowania z emblematami Lego, gdzie można sobie te klocki też powpinać. Oczywiście też mają literaturę związaną z Lego, jeżeli chodzi o Star Warsy, Ninjago, Friends, Nexonites, jakieś naklejki. Tutaj Kroniki Jody Wam pokazuję. Jest tego naprawdę sporo, jest w czym wybierać. Naklejki z minifigurkami to wydawało mi się też ciekawe, chociaż po niemiecku, ale jest. Kompendium Star Wars to akurat Lego nie jest, ale na pewno dla kogoś, kto lubi e, uniwersum Star Warsów, ciekawa rzecz. Mm, mamy też książeczki.
I ostatnia sekcja sklepu na dziś, ponieważ jest to pierwsza część, druga już bardzo wkrótce. Jeżeli Wam podobał się ten film, to zapraszam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. My jesteśmy w sklepie Galileo, dobrze się składa. Widzę się z Wami wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!